Nie wiecie, jak zapakować słodycze od zajączka? To ja Wam dzisiaj to podpowiem. Też pokażę, do czego wykorzystać wytłaczankę po jajkach, bo przecież po Wielkanocy to takie rzeczy zostają nam. I zrobimy jadalne koszyczki. Ciekawi jesteście, co wymyśliłam? To zaczynamy. Do zapakowania słodyczy od zajączka potrzebujemy szarego papieru, szablonu zajączka. Ja sobie dwa rozmiary tu przygotowałam. Takie szablony zawsze znajdziecie gdzieś tam w galeriach Google, więc sobie warto poszukać. Potrzebujemy pomponiki, takie fajne, śmieszne pompony, klej i oczywiście słodycze. I teraz opcjonalnie możemy to zrobić maszyną albo klejem, po prostu skleić papier. Szary papier składamy sobie na pół i przykładamy szablon króliczka. Odrysowujemy go, a następnie wycinamy. Mam już wyciętego zajączka w dwóch kopiach i teraz będę go przeszywać na maszynie, a jeżeli nie macie maszyny, to możecie po prostu obkleić brzegi. Zszyłam zajączka, ale zostawiłam sobie dół jeszcze do zszycia, bo tutaj powkładam słodycze. Słodycze mam w środku, więc mogę teraz całość zszyć do końca. Zajączek zszyty, cukierki w środku, ale jeszcze brakuje mu ogonka. To trochę kleju, mały pomponik i mamy zajączka. Po zajączkach przyszedł czas na małe koszyczki, ale takie jadalne koszyczki. I zaraz je tutaj razem przygotujemy. Do przygotowania kruchego ciasta potrzebujemy 250 g mąki, 150 g masła, 100 g cukru pudru, 3 żółtka z jajek, 2 łyżki gęstej śmietany, 1 łyżeczka proszku do pieczenia i 2 łyżeczki cukru waniliowego. Ciasto zagniatamy na gładką masę. Następnie je schładzamy przez 1 godzinę w lodówce. Ciasto chłodzi się w lodówce. Mam teraz godzinę czasu, aby przygotować nadzienie serowe do moich koszyczków. 65 g masła miksuję tak, aby było puszyste i do niego dodaję 250 g mielonego sera białego. Dorzucam jajko, cukier puder i nadal łączę z masą serową. Na koniec dodaję 2 łyżki budyniu śmietankowego i 2 łyżeczki soku z cytryny.
Ciasto już się schłodziło, więc teraz wałkuję je na grubość 1 cm. W cieście wycinam kółka szklanką i wkładam do foremek, które już wcześniej wysmarowałam masłem. Nadmiar po prostu odrzucam i mam babeczkę. Kawałka ciasta zrobiłam jeszcze takie wałki, które ułożę tak, aby były potem rączkami do moich koszyczków, a do koszyczków jeszcze, do babeczek, włożę trochę sera, który przygotowaliśmy przed chwilą. Rączki do koszyczków układam ładnie w kształcie takiego półłuku na blaszce, na papierze do pieczenia najlepiej. Ważne, żeby miały taką szerokość jak nasze babeczki. Babeczki też tu wkładam i całość do piekarnika na 15 minut na 180 stopni. Już upiekły mi się babeczki, już mam rączki do trzymania koszyczków. Za drugim razem ładniejsze mi te rączki wyszły, więc trzeba trochę potrenować. W międzyczasie też rozpuściłam trochę białej czekolady, w której moczę sobie tutaj właśnie te uchwyty i lekko wciskam w ten serniczek, a to się już ładnie podklei. Mam tutaj takie cukrowe jajka, którymi też za pomocą czekolady ozdobię koszyczki. W czasie Wielkanocy bardzo dużo zużywamy jajek i zostają nam wytłaczanki po nich właśnie. Nie wyrzucajcie ich za szybko, bo one się mogą przydać w ciepłe dni. Już za chwilę takie nas na pewno czekają, a wtedy, aby laptop się nie przegrzał, stawiamy go sobie na wytłaczance i ten ma możliwość dużo swobodniejszego przebiegu powietrza pod nim i dlatego się nie nagrzewa i można sobie śmiało pracować. Moi drodzy, teraz już za chwileczkę mamy święta. Życzę Wam naprawdę wesołych, spokojnych i słodkich świąt. Mam nadzieję, że jakieś moje pomysły Wam się w te święta przydadzą. Oczywiście my się widzimy zaraz po świętach, bo w środę o 18:00. Wesołego świngusa, dyngusa, żeby Was mocno zlała woda. I do zobaczenia na razie. Wesołych świąt. Jeżeli podobało Wam się dzisiejsze DIY, zajączki piękne ze słodyczami lub te serniczki, koszyczki, mój trik, to wtedy koniecznie dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji, obejrzyjcie inne filmy.
<laughs> Łapki w górę. Jeszcze raz, Jezus Maria. Lub mój trik, to koniecznie dajcie łapkę w górę. To dziękujemy Państwu, do widzenia.